Było proszonko, do tego kolejna część rankingu powiedzeń Mirka Stawińskiego. Tyle Mirek na razie powiedział. Lecimy dalej.
Wiesz, co będę jadł?
Nie wiem.
Kamergullo gówno z cebulą i jeszcze bułka z masłem orzechowe gówno.
Zrozumiałem tak naprawdę z 1/3 słów. Ale zrozumiałem słowo klucz. Nigdy nie próbowałem, może mam zamkniętą głowę. Uprzedzając pytania, nie zrobię raczej rankingu <laughs> jedzeniowego. Nie mam zapędów koprofaskich. Uff, ale dojebany. Buła jak siedzi.
E?
Bicepsik. Byście wzięli przykładu z Mirasa, poszli na siłownię, poruszali się, ruch to zdrowie. Elegancki, dojebany pan Mirosław dla jego.
Pamiętajcie, ten rok jest dłuższy niż krótszy.
Ale czy 2023 był rokiem przestępnym? Fact checking, fact checking. 2023 nie jest rokiem przestępnym. Nie wiem, co Miras miał na myśli, ale coś na pewno miał. Wrócę do tego, wrócę.
Wiesz, jaki istnieje McDonald's jak Donald Tusk? W połączeniu McDonalda, w połączeniu Donald Tusk.
Tusk jeszcze <laughs> chyba nie spał, jak Miras to mówił i musiał nam coś przekazać podprogowo. Ja zrozumiałem, ale jest jeszcze przed 22, więc no nie mogę wam <laughs> powiedzieć.
Ja wam szczerze powiem, ja nie mam nic do powiedzenia.
Do Mirasone.
Na wesoło, moi kochani, na wesoło. Ja też umiem tańczyć, ale nie potrafię. Tylko ja umiem śpiewać. La la la,
Wiecie, ja nie umiem ani tego, ani tego, ale aspiruję, żeby być jak Miras. Kiedyś mi się uda.
Buprom Squid. To wszystkie moje leki. Wala. Stosuję na ból głowy, bólu sraczki, bólu brzucha.
Nigdy nie zastanawiałem się nad tym, jak boli sraczka. Ale rzeczywiście coś w tym jest, bo jest to bardzo specyficzne uczucie. Następnym razem nad tym się zastanowię.